Można używać życia, ale co z oczami? Teraz, kiedy twoje oczy są zaczerwienione, masz krople Visine Classic, które łagodzą zaczerwienienie i podrażnienie oczu, przywracając im zdrowy wygląd. Nigdy więcej zaczerwienionych oczu. Krople Visine Classic. Życie jest w twoich oczach. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Szukasz recepty na odporność? Zalecamy bogactwo ziół i minerałów, czarny bez, palczatkę, cynk w oryginalnej kompozycji, aby skutecznie wspomagać odporność organizmu. Receptury natury. Pierwsza taka herbatka na odporność.
W środku boiska przejmuje piłkę Mazurek, rusza w stronę bramki. Cóż za technika, mija kolejnych rywali. Mazurek, Mazurek wpada w pole karne i faul! Rzut karny, sędzia nie ma żadnych wątpliwości! Mazurek chce sam wymierzyć sprawiedliwość, czeka na gwizdek, czajnik gwiżdże. Mazurek nie wie, co robić, chyba zdecyduje się wyłączyć czajnik.
Możesz kupić pierwszą lepszą telewizję cyfrową i zasypiać z nudów, albo wybrać Cyfrę Plus i oglądać najlepszy sport w HD. Teraz za pół ceny. Cyfra Plus. Oglądaj to, co najlepsze.
Dzień dobry, jest Tina? Jest i to jaka rewelacja! Widzi pani? Tina wie doskonale, że zdrowia nigdy za wiele.
Najgroźniejsze wirusy. Lekarz podpowiada, jak się przed nimi bronić.
A widziała pani, ile jest nowych, wspaniałych przepisów?
Aż 13 przepisów na obiady i przetwory z sezonowych warzyw.
Są też rewelacyjne dodatki w supercenie.
Kultowy serial Hela w opałach z Anną Guzik w roli głównej. Największe polskie przeboje. Nowa platynowa kolekcja. W tym numerze 10 przebojów 2+1. Dodatki w supercenie.
Tina taka jak ja. I ja!
Tina, poradnik w najlepszej cenie. Tylko złoty 30.
Męczy cię katar? Zastosuj Otrivin, który po pierwsze szybko udrażnia nos, a po drugie dzięki formule nawilżającej zapobiega podrażnieniom. Otrivin. Przyjemność oddychania. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Czekajcie!
Chcesz?
Bo Paula to jest krowa, na maksa odjazdowa.
Co budyń robi pełen ład,
a pyszny także niezły czas.
Wanilia, czeko, czekolada. Ta krowa okulary wkłada. Oto Paula, mega gwiazda, budyń w łaty, ale jazda!
Paula. Nowy budyń w pyszne odjazdowe łaty. Paula doktora Oetkera. Wszystko co najlepsze z mleka.
Śniło mi się, że jakiś młody mężczyzna mieszkał z naszą Patrysią.
Nie, to nie. Dlaczego nasza Patrysia miałaby mieszkać z jakimś obcym facetem?
A pan był kilka razy żonaty, prawda?
Dopiero trzy razy. Chcesz się żenić? No.
Mam chłopaka.
W sensie seksualnym?
Kompleksowo.
Niech się żenią. A to, że mi serce pęknie, to już jest inna sprawa.
To jest mój narzeczony, przyszły mąż. Znaczy.
No, czasami trzeba i z teściami na kompromisy.
Ale zaraz, wczoraj mówił pan zupełnie co innego.
Ale wczoraj to ja byłem skacowany.
A pani w ogóle miała kiedykolwiek badaną aurę?
Co?
Podejrzewam syndrom ciężarnej dziewicy.
Mnie ten twój ślub naprawdę pasuje. Luźniej się zrobi, jak się wyprowadzisz.
Ona go przekabaciła. A teraz głupota mu z oczu patrzy jak tym wariatom, co to idą do jakiejś sekty.
Zapraszamy na serial komediowy. Mamuśki, dwa odcinki w sobotę o 18:00 czasu polskiego. W Polsacie 2.